Elo mordeczki, tutaj Enduro Opolskie. Dzisiaj zobaczycie z mojej perspektywy, jak to jest. I co? I to tyle. Dzisiaj myślę, że będzie randonautika i może kilka podjazdów. Tutaj macie majstra. Dawaj, majster.
Patryk. Na P,
Dobra. Przy pewnie dobrze znanej wam już stercie wygenerujemy pierwszy punkt. Fotek. Co bywa tutaj, co ja bym wam tutaj mógł już opowiadać? No to tak, ogarnęliśmy już wszystko, maszyny działają, zdrowi jesteśmy, bo byliśmy chorzy. Albo ja, albo Patryk wtedy. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać, bo jak nie, to nie będzie za fajny filmik. No i co? I tyle. Jeżeli chodzi o tą ankietę, którą wam dałem na TikToku, to powiem wam tak, stawy odwiedzimy za jakiś czas, a błoto będzie jak dotrę siły. Długo filmów nie było, bo aż ponad miesiąc, półtora miesiąca około, ale myślę, że ten odda. Myślę, że ten odda. Nie wiem, co się na nas szykuje, ale mam nadzieję, że coś fajnego. I to szczególnie dla was, nie? Ale idzie. Będzie ten kawałek na TikToka, bo kolega poprosił, majster. Oczywiście tutaj wszystkich oglądających pozdrawiam z tego miejsca. Z Opolszczyzny naszej kochanej. Teraz pojedziemy tu. Wystartujemy z pierwszego biegu, tam trochę dalej. Chyba się nagrywa jeszcze. Mam nadzieję, że tak. Zaraz sprawdzę, czy to się nagrywa z Patrykiem. Tylko powiem Patrykowi, żeby sprawdził.
Nagrywa, nagrywa.
Dobra, no to się cieszę, bo mam nadzieję, że długi film będzie. I co, wystartujemy teraz z jedyneczki. Pojedziemy kawałek na takich większych obrotach. Mam nadzieję, że wszystko widać. Dobra, jedynka. Tak.
Ale idzie! Już tu jechaliśmy, żeby tylko zamontować, a on tam ciśnie. Żeby zamontować telefon, bo Patryk już taśmy nie miał. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, ale z tego co widzę, tutaj mam podgląd kątem oka. Dobrze widać. Mówię, cieszę się, że będziecie nas dalej oglądać. Dla nas to jest naprawdę fajna sprawa. Przez to wszystko, że nas oglądacie, bo widzę, na przykład dla nas to 50 wyświetleń to już jest dużo. No jak na start to jest w miarę dużo. Na TikToku pod jednym filmem mieliśmy prawie 20 tysięcy wyświetleń. To nas motywuje do działań. Ja mam nadzieję, że tak będzie zawsze, mordeczki. Jeszcze myślę, że TikToka nagramy jakiegoś fajnego. I co? Nie gadamy, a jedziemy. Tutaj pojedziemy, bo tutaj błoto. Tutaj ogólnie taką drogę zrobili. Cały czas jeżdżą, nie jeżdżą tamtędy, bo dziury. I tutaj się taka droga zrobiła, bo tutaj już to pole jest takie niekoszone prawie drugi rok. Nic tutaj nie jest zrobione, ani tego. Ani nie jeżdżą tutaj z pługiem, ani z agregatem. I odcina! Jeszcze na dotarciu jest, bo nim chyba jeździłem. Bo ja z nim jeździłem jeszcze jak nie byłem chory, bo chciałem się przewieźć nim, ocenić, to chyba z godzinę jeździłem. To już trochę było jeżdżone. Godzina to jest zawsze coś, no nie? No ja mam nadzieję, że wam się to podoba, co robimy. Robimy to dla was. Jedziemy teraz na tamtą styrtę. Chyba jeszcze nie chyba, ogólnie. Bo nie, bo mi kiedyś minutę nagrywało film i przerwało. Raz 10 minut to tam do tego, co robiliśmy Żeby urywki zrobić w razie W, zapasowe. Jedzie on? Jedzie. Dobra, no to jedziemy dalej. Tylko zerknę, czy się nagrywa. Chyba się nagrywa.
Znaczy.
Nagrywa się?
No pokaż. No tak.
Zobacz sobie.
No tak, nagrywa się.
Nagrywa się? To dobra. To jedziemy na styrtę dla was. Potem pokażemy wam jeszcze nowe drogi. Bo tam kiedyś jechałem ogólnie z wujkiem. Ale to jeszcze długi czas przed kanałem, rok chyba. Co mu się dzieje? Gaśnie. To jest? Oho! Coś jest nie tak. Kapie mu z przelewu znowu. Chyba się pływak zawiesza. No nic. Co, chyba będziemy go holować, nie? <laughs>
A twój tata nie przyjedzie po dzisiaj jakimś.
Dobra, to dzwonię do taty. No widzowie, i to na tyle z filmiku.
O! To będzie short.
<laughs> Dzięki za oglądanie. Czekaj.
O kurde. Hej, ja pier...
Zaczyna dymić.
Ja pier...